Cześć, witajcie! Dzisiaj 20 gadżetów z AliExpress. Wszystkie linki oczywiście znajdziecie w opisie. Aby uczcić 30. rocznicę filmu o kosmitach, NECA wydała luksusowy pakiet z 6 stworami. Naciśnij przycisk, aby rzucić niesamowity blask na stworki. Jeśli chcesz, możesz nawet napełnić rurkę wodą. Jednego z nich można także wyjąć z tuby. Mini wisiorek w kształcie pigułki, w której kryje się ostrze. Gadżet jest minimalistycznych rozmiarów i możemy go przypiąć na przykład do kluczy. Może się nieraz przydać i warto taki przy sobie mieć. Przenośny dozownik karmy, na przykład do rozpraszania psa podczas kąpieli. Wykonany z silikonu, dzięki czemu możesz nawet zamrozić przysmaki na podajniku przed użyciem, a to sprawi, że pochłanianie ich potrwa trochę dłużej. Gadżet ma dużo małych wypustek, które sprawią, że psu będzie trudniej wszystko zjeść. Przyrząd do wyznaczania linii ołówkiem. Środkowy otwór trzyma ołówek w idealnie środkowej pozycji, zaś nacięcia umożliwiają rysowanie linii blisko krawędzi na dużych materiałach obróbki. Magnes ułatwia przesuwanie na metalowych powierzchniach. Pasuje do standardowych drewnianych ołówków. Rękawice ze stali nierdzewnej z regulacją zapięcia. Pozwalają zapobiec wypadkom i zapewniają ochronę przed takimi urazami jak rany cięte i kłute. Kiedy możecie je najczęściej zastosować? No chociażby podczas oddzielania mięsa od kości, przetwórstwa tworzyw sztucznych, skóry i podobnych materiałów. Świecące paski na kask. Takie taśmy łatwo zainstalujesz za pomocą samoprzylepnej taśmy, a ich specjalny kształt zapewnia dopasowanie do każdego kasku i rozmiaru. Taśmy mają własne źródło światła, dzięki czemu świecą niezależnie od światła otoczenia. Taśmy zawierają kontroler, który można przełączać między trybami. Macie do wyboru wolne i szybkie miganie oraz ciągłe oświetlenie. Kontroler łatwo jest ukryć, przypinając go za pomocą klipsa do kieszeni lub spodni. Mieszadło magnetyczne, które przeznaczone jest do długotrwałego i nieinwazyjnego mieszania oraz ogrzewania cieczy. Wykorzystanie technologii pola magnetycznego daje wiele korzyści. Pozwala na precyzyjną i wydajną pracę. Sprawdzi się zarówno w laboratoriach chemicznych i biologicznych, placówkach badawczych czy podczas badań naukowych lub edukacyjnych, jak i do mieszania płynów e-papierosowych. Obiektyw panoramiczny Viper to nowe akcesorium, które zamienia telefon w aparat 360 stopni. Korzystanie z niego to nic prostszego. Wszystko, co musisz zrobić, to zatrzasnąć go na górze telefonu, a to spowoduje wyrównanie jego szerokątnych obiektywów z przednim i tylnym aparatem telefonu. Pozostaje tylko otworzyć aplikację i zacząć robić zdjęcia.
Magiczny pierścień wizualnie przeskakuje z palca na palec, z dłoni na dłoń. Niesamowicie widowiskowy numer, który powstawał przez lata. Pierścień zostaje wyraźnie umieszczony na twoim palcu wskazującym. W ułamku sekundy pierścień na oczach widzów przeskakuje na kciuk. Ale to dopiero początek. Bardzo łatwo się tego nauczyć. Specjalny rekwizyt robi to, co trudne, za ciebie. Dostępny jest w 3 rozmiarach. Zdalnie sterowane pojazdy zapewniają godziny pełne ekscytującej, szybkiej jazdy, a samochód RC marki Subaru nie jest tutaj wyjątkiem. Połączenie napędu na 4 koła, 4 osobnych amortyzatorów i możliwość rozwinięcia niemałej prędkości umożliwia nie tylko szybką jazdę, ale również gwarantuje pełną kontrolę na różnych podłożach. Niezastąpiona w branży motoryzacyjnej w pracach warsztatowych i naprawczych nagrzewnica indukcyjna. Używana do podgrzewania skorodowanych śrub i nakrętek, piast, tulei czy łożysk, a także elementów układów wydechowych, blach płaskich, listew ochronnych na karoserię itd., itd. Podgrzewacz indukcyjny może też być stosowany w blacharniach i lakierniach jako urządzenie do demontażu emblematów, listew czy naklejek, a nawet szyb samochodowych. Usuwanie wgnieceń z karoserii samochodowej też może się udać. Inteligentna skakanka od Xiaomi. Posiada ergonomiczny uchwyt, który według producenta nie będzie ślizgał się nawet podczas bardzo ciężkiego treningu, gdy dłonie będą spocone. Akumulator naładowany do 100% wystarczy na 150 dni skakania. Ładowanie do pełna trwa 2 godziny za pomocą gniazda micro USB. Skakanka łączy się z aplikacją na smartfony za pomocą Bluetootha. Zestaw planet jako ozdoba to fajny prezent dla pasjonatów fizyki i także dla dzieci, które dopiero poznają magię wszechświata. Bezprzewodowa myszka od Xiaomi. To kolejny gadżet od tej firmy, oni mają naprawdę wszystko. Ciekawy design. Na pierwszy rzut oka nie powiedziałbym, że to mysz komputerowa. Dostępna jest w kilku wersjach kolorystycznych. Elektryczny motorower. Unikatowe połączenie technologii i stylu retro. Model waży około 85 kg. Silnik umiejscowiony jest w tylnym kole. Bez problemu rozpędza się do 75, 80 nawet km na godzinę. Przyspieszenie do 50 jest bardzo żwawe. Motorower entuzjastycznie reaguje na najlżejszy ruch manetką przyspieszenia. Na jednym ładowaniu przejedziemy nawet do 120 km przy dynamicznej jeździe. Mini Grill, wykonany ze specjalnej stali nierdzewnej, którą można stosować w przemyśle spożywczym. Jest to super alternatywa dla ciężkich, wielkich i nieporęcznych grilli stalowych. Można go zabrać ze sobą na każdy biwak, piknik czy wycieczkę nad jezioro. Jest lekki i zajmuje niewiele miejsca.
Smartwatch, czyli inteligentny zegarek, to zdecydowanie gadżet przyszłości. Jego obecność na nadgarstku umożliwia nie tylko kontrolowanie godziny, jak w przypadku zwykłego zegarka, ale również odbieranie połączeń, tworzenie planu dnia, słuchanie muzyki, mierzenie efektywności treningu i wiele innych czynności, które zdecydowanie ułatwią codzienne funkcjonowanie we wciąż ewoluującej rzeczywistości. Zaawansowana elektronika odgrywa coraz większą rolę i jest na wyciągnięcie ręki, dosłownie. Zacisk spawalniczy. Zaciski wyposażone są w mechanizm blokujący. Są wysokiej jakości i gwarantują szybki montaż oraz łatwe zwalnianie jedną ręką. Uniwersalny uchwyt do telefonów i tabletów, który zapewnia należyty komfort użytkowania urządzenia, nie przeszkadzając nam w wykonywaniu codziennych czynności. Wyposażony jest w długi statyw, który można dowolnie wyginać i ustawiać sprzęt zgodnie z naszymi potrzebami. Świetnie sprawdzi się zarówno w warunkach domowych, jak i w podróży, dzięki specjalnej konstrukcji uchwytu. Te naturalnie wyglądające dekoracyjne skały dodadzą Twojemu akwarium perspektywy. Podczas pływania wyglądają, jakby się unosiły w stanie nieważkości, jakby były zawieszone w przestrzeni. W opakowaniu macie przyssawkę i przezroczyste, niewidoczne gołym okiem nylonowe nitki. Jeden zestaw to przyssawka plus nitka. Wysokość, na jakiej unosi się skała w akwarium, można regulować zależnie od tego, gdzie chcemy ją zawiesić. To już wszystko na dziś. Dajcie koniecznie znać, który gadżet zamierzacie po tym odcinku zakupić.